Witajcie w 10. dniu naszych spotkań medytacyjnych z cyklu Światło Świata. Proponowana myśl na dzisiejszy dzień to wybieram pokój. Weźmy głęboki wdech z tą myślą. Wybieram pokój. Czasem w obliczu tego, co się dzieje w nas i dookoła nas, może wydawać się, jakby rzeczy nie były naszym wyborem, jakby działy się i przydarzały nam. A jednak wszystko, co się dzieje, jest naszym wyborem. Wybraliśmy tę sytuację, nawet tę sytuację związaną z koronawirusem, czy jakąkolwiek sytuację, w jaką przeżywasz obecnie w swoim domu, w rodzinie, w pracy. To jest scenariusz przebudzenia, jaki sobie napisałeś. To jest droga, którą wybrałeś. A więc nie ma co narzekać na warunki, na okoliczności, na drogę, którą wybrałeś, skoro sam ją wybrałeś. Oczywiście czasem może się wydawać, że jest ciężko. Może warunki, okoliczności, stan zdrowia twojego czy bliskich, czy warunki ekonomiczne, czy cokolwiek, co się dzieje, może się wydawać, że wpływa na ciebie i sprawia, że jest ci ciężko. Nie chodzi o to, żeby temu zaprzeczać. Możemy nadal poczuć to, co ta sytuacja w nas wywołuje. I przez poczucie tego w pełni, w ciele, zamiast wybiegać myślami i zastanawiać się, dlaczego, co, dlaczego mi się to przydarza i martwić się, próbować to zmienić w sposób mentalny, możemy wybrać pokój już poprzez sam akt odprężenia się w tym, co jest, w tym uczuciu, jakiego doświadczamy, nawet jeśli to jest lęk.
Po prostu poczuć siebie. Zawsze możemy to zrobić, zawsze możemy się zatrzymać w obliczu największego konfliktu, niezależnie od tego, co by się nie działo na zewnątrz i w nas. Możemy wybrać pokój, możemy zatrzymać się, wziąć głęboki wdech i po prostu poczuć siebie. Nawet jeśli czujemy lęk, nawet jeśli czujemy gniew, nawet jeśli czujemy smutek, to zatrzymanie i poczucie tego, co jest, jest już naszym wyborem pokoju, ponieważ w pełnym poczuciu tego, co jest, w pełnej akceptacji tego, co jest, odkryjemy pokój. Ponieważ pokój jest tłem i treścią wszystkiego. Pokój jest naszą jedyną rzeczywistością. A wszystkie rzeczy, które dzieją się na poziomie formy, są tylko doświadczeniem, które chwilowo wybraliśmy, co też jest okej. Też mogę znaleźć pokój w akceptacji doświadczenia, które wybrałem, cokolwiek by to nie było. Ale rdzeniem naszego istnienia, istotą naszego istnienia, sednem i sercem jest pokój. Naszą rzeczywistością jest pokój. Zawsze możemy tego wrócić. Zawsze możemy to wybrać. Zawsze mamy moc wyboru. Nie zapominajmy o tym, że moc wyboru, moc decyzji należy do nas. Niezależnie od tego, jakie okoliczności by nie były, niezależnie od tego, jak byśmy się nie czuli i jaki nie wydawał się by być świat, który widzimy, my możemy zdecydować, jak chcemy to postrzegać. Mogę zamiast tego, co widzę, zamiast konfliktu, który widzę, postrzegać pokój, czuć pokój. Mogę zakotwiczyć się, zagnieździć, osadzić w tym poczuciu pokoju, który jest esencją, istotą mojego istnienia.
I dopiero gdy to zrobię, gdy zadbam o pokój, gdy wrócę do siebie, do swojego domu, którym jest pokój, dopiero wtedy ma sens jakiekolwiek działanie. Ponieważ gdy działam w poczuciu konfliktu, nie podejmuję rozsądnych decyzji, gdy działam w lęku, nie mogę niczego rozwiązać, nie mogę pomóc ani sobie, ani innym. Więc moim zadaniem wpierw jest odnaleźć pokój. I gdy już jestem ześrodkowany w pokoju, mogę działać. Mogę działać z poziomu pokoju. Mogę być prawdziwie pomocny. Dajmy sobie kilka minut w ciszy na medytację z tą ideą. Wybieram pokój. Niezależnie od tego, jakbym się nie czuł w tej chwili, cokolwiek bym nie postrzegał, cokolwiek by się nie działo w moim życiu, wybieram pokój, wybieram poczucie tego, co jest dokładnie takim, jakim jest, bez mojego sądu, ponieważ mój osąd jest zakłóceniem pokoju. Bez moich przekonań, bez moich myśli na ten temat. Po prostu wybieram pokój. I gdy będziemy w milczeniu medytować z tą ideą mocy naszej decyzji, by wybrać pokój tu i teraz, by przypomnieć sobie pokój, którym jesteśmy, by wyjść poza formę i okoliczności i myśli do sedna naszego istnienia. Pozwólmy sobie to poczuć, pozwólmy, żeby ten pokój nas przenikał emocjonalnie, mentalnie, komórkowo. Rozgośćmy się w nim. Poczujmy go. Wybieram pokój.
I teraz, gdy wybraliśmy pokój i poczuliśmy pokój w nas samych, możemy nieść go do naszego świata. Ważne jest, żeby wpierw znaleźć to w sobie. Gdy już jesteśmy pokojem, gdy czujemy pokój w sobie, automatycznie dajemy, niesiemy go do innych. Pamiętajmy dzisiaj w ciągu całego dnia, że pokój jest naszą stałą i niezmienną rzeczywistością. Wśród wielu zmian i rzeczy, które się dzieją, przemijają, przychodzą, odchodzą, pokój jest tą stałą, jest niezmienną istotą naszego istnienia. Zawsze możemy się do niego odwołać. I żeby to zrobić, potrzebna jest nasza decyzja. Nikt nie zrobi tego za nas, ponieważ w całkowitej wolności naszego istnienia możemy wybrać doświadczanie siebie inaczej, na przykład doświadczanie konfliktu. A więc niezależnie od tego, jaka sytuacja by nie była, zawsze mam wybór, jak chcę na to spoglądać, jak chcę tego doświadczać. Czy chcę w tej sytuacji doświadczać konfliktu, czy chcę w tej sytuacji doświadczać pokoju. Wybór należy do mnie. I wszystko, czego trzeba w moim wyborze, to chwilowego zatrzymania, wzięcia oddechu i powrotu do istoty tego, czym jestem, do tej stałej, niezmiennej istoty mojego istnienia, która jest pokojem, która jest zawsze dostępna. Niezależnie od przemijających okoliczności, ten pokój zawsze jest. I dzisiaj będę się do niego odwoływał, będę pamiętał, żeby wracać do pokoju w obliczu pokusy, by myśleć inaczej, by być w konflikcie. Będę sobie przypominał dzisiejszą myśl. Wybieram pokój.
Wybieram pokój. Dziękuję.